Dzień dobry, witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Wiesławem Koluchem, który jest autorem wielu książek z dziedziny ezoteryki, sztuk walki i paru jeszcze innych dziedzin, zaraz o tym powiemy. I jest również, albo przede wszystkim twórcą sztuki walki o nazwie Koluchstyl. Zgadza się?
Witam serdecznie Państwa. Tak, oczywiście yy, zgadza się. Yy, już tak powiedzieliśmy na końcu, chyba na, na końcu wspomniałeś Koluchstyl. To może i od tego byśmy zaczęli. Ja przepraszam, że wchodzę w Twoje kompetencje, ale pozwolisz mi, tak?
Ale, oczywiście.
Koluchstyl jest to polska sztuka walki, której sportowo walczymy w parterze w kole dwa osiemdziesiąt. Zawsze jedno kolano musi dotykać podłoża. Seniorzy walczą, wykonują około stu technik. Są to dźwignie duszenia, trzymania. Trzymania są tutaj niekonwencjonalne, bo one są taką, można powiedzieć, pewną innowacją, ponieważ trwają dziesięć sekund. Zawodnik może leżeć na brzuchu, może leżeć na boku, może leżeć na plecach i ten, który trzyma nas, musi nad nami panować. Czyli panować przez tych dziesięć sekund. Sędzia liczy raz, dwa, trzy i już nie mówi, mówi dziewięć i dziesięć dotyka zawodnika. Zawodnik słyszy, ten, który jest trzymany i ten, który trzyma, ile czasu jeszcze pozostało do końca rundy. Ta walka składa się z trzech rund jednominutowych. Bywa tak, że nie zostanie rozstrzygnięta walka, że nie wypcha się połowy ciała na przykład, bo jeden z przepisów jest to, że musimy wypchać ponad połową ciała zawodnika poza koło. Założyć trzymanie, zawodnik musi w tym trzymaniu przez dziesięć sekund leżeć, żebyśmy wygrali tą rundę, założyć dźwignię, on musi tutaj odklepek, założyć tak zwane duszenie. Co prawda w młodzieży do lat siedemnastu nie stosujemy ani dźwigni, ani duszeń. I tutaj właśnie stosujemy tylko trzymania, wypchnięcia, wyrolowania zawodnika i dlatego właśnie ta walka między innymi została nazwana najbezpieczniejszą sztuką walki w świecie przez y, światowe autorytety, przez fachowców z dziedziny od sztuk y, walki. Trzy minuty y, walczymy, czyli w tej, w tej minucie musimy albo y, zwyciężyć, bardziej być aktywni, bo jeżeli do minuty dochodzi czas, sędzia, dwóch sędziów bocznych y, obserwuje tą walkę, jeden środkowy i sędzia jeden boczny trzyma y, taką specjalną pałeczkę i bije w gong. Po minucie czasu nie została walka rozstrzygnięta, sędzia zarządza komendę, decyzja sędziów, sędziowie nie mogą na siebie patrzeć, żeby nie poddawać no, sugestii, który gdzieś tam wygrał, tylko na zasadzie jest przygotować się do decyzji sędziów, decyzja sędziów, czerwona albo biała chorągiewka. I pierwszy wyczytany ma zawsze przyczepioną kokardkę czerwoną, czyli przykładowo czerwoną podnoszą, sędzia wskazuje na czerwonego, czyli jak gdyby dwa do jednego musi być, ewentualnie trzech sędziów wskazuje na tego jednego zwycięzcę.
Dwie rundy musimy wygrać.
Mhm. A to jest jakby z czego się wywodzi?
Z czego się wywodzi? Wywodzi się z doświadczeń moich ponad trzydziestu paru lat w sztukach walki, bo wcześniej zaczynałem od judo, w gwardii Koszalin, no to pod okiem słynnego brązowego medalisty olimpijskiego Mariana Tałaja. No, byłem reprezentantem kraju, byłem w, no, w kadrze narodowej, byłem wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski. Później byłem promotorem, promowałem sumo w Polsce, byłem też jednym z pierwszych medalistów, medalistów na Pucharach Europy, mistrzostwach, na Pucharach Świata. Przez wiele lat byłem trenerem reprezentacji narodowej. Jak już jesteśmy właśnie, właśnie przy tym, przy tym trenerze reprezentacji narodowej, również też pełnię funkcję nie tylko twórcy Koluchstyl, ale też jestem trenerem reprezentacji narodowej polskiej w, w Koluchstyl. I muszę się pochwalić, że no jest tak, to jest, to jest taka, no to jest taka ciekawostka, że w tych dwóch dyscyplinach jako trener kadry mogę się pochwalić dwustoma pięćdziesięcioma medalami zdobytymi przez moich zawodników na Mistrzostwach Świata i Europy. Tylko na Mistrzostwach Świata i Europy. O Mistrzostwach już Polski nie mówię, no bo to są już naprawdę, czy tam pucharach innych, nie mówię, bo to już się zaczyna do, do, do tysięcy zbliżać.
Mhm. Mhm.
Ale mówię tutaj właśnie o, o tych, tych, to jest dwieście pięćdziesiąt ponad medali na Mistrzostwach Świata i Europy zdobytych. Trenowałem też Tai Chi Chuan, chińską sztukę wojenną, Jiu-Jitsu. No między innymi też posiadam dziewiąty stopień dan w Jiu-Jitsu i posiadam dziewiąty stopień dan w Koluchstyl.
Mhm. A sumo?
No sumo, sumo nie ma, nie miało to jako dano, bo to była forma amatorska. No to nie jest, bo w Grand Sumo, w Grand Sumo zawodnicy walczą, bo czasami możemy mylić, aha, bo to jest ten Grand Sumo, gdzie tam ci zawodnicy mają ten jak gdyby spektakl, jest to związane nieodzownie z religią Shinto, tam występuje sześćdziesięciu, tam bodajże chyba siedmiu tych zawodników, którzy biją się w tej pierwszej jak gdyby dywizji. My byliśmy w tym właśnie tej grupie amatorskiej, chociaż nas też nazywali zawodowcami, oni tylko biją się w swojej grupie. Tych sześćdziesięciu siedmiu tylko w swojej grupie się bije, w tak zwanych czterech turniejach. My biliśmy się znacznie więcej, więcej turniejów zaliczaliśmy niż ci zawodnicy z Grand Sumo.
Mhm. Y, a mm, kwestia ezoteryki. Zajmujesz się też od wielu, wielu lat różnymi ezoterycznymi sprawami. Po kolei co w tej dziedzinie?
Po kolei co w tej dziedzinie? To jest tak od wielu, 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 wielu lat. Gdzieś tą energię czułem jeszcze jako mały chłopiec, zastanawiałem się nad tym, bardzo dużo czytałem. Bardzo od, kiedyś były takie zawody w Koszalinie, jeszcze byłem w średniej szkole, były zawody na siłowaniu się na rękę. Wygrałem te zawody i dostałem taką książkę na temat energii chi. No i między innymi jak ta energia chi działa, opisywali tam ludzi, którzy gdzieś tam no, niesamowite efekty uzyskiwali dzięki tej energii i to mnie tak bardzo zainspirowało. Chociaż wcześniej miałem jakieś takie przebłyski jakiejś duchowości, spotykałem się z ludźmi, z uzdrowicielami, to już jest wiele, wiele, wiele lat. Ale od taka, można powiedzieć, już na poziomie takim zaawansowanym, to jest gdzieś od Przepraszam, szesnastu lat, gdzie już posiadam stopień nauczycielski w, między innymi w Reiki. To się nazywa Grandmaster, stopień wielkiego mistrza, chociaż ja nie używam tego stopnia, uważam, że tutaj ludzie powinni ten tytuł mi nadać, a nie ktoś, kto gdzieś tam inicjuje mnie, bo to są jednak, muszą być osiągnięcia, to jest praca z ludźmi i tego też nie można. Dużo ludzi się tym chełpi, mówi, a posiadam taki stopień. Ja mówię, że posiadam stopień nauczycielski, chociaż zapisane jest to jako Grandmaster, posiadam też, jestem też Konemasterem, jestem też w radiestezji też posiadam stopień mistrzowski, bioenergoterapii, zajmuję się też homeopatią, ale przede wszystkim tai chi, tai chi osiem kawałków brokatu, bo również, jak wspominałem wcześniej, trenowałem tai chi Chuan, czyli chińską sztukę wojenną. To jest jak gdyby połączenie tego wszystkiego, ten zlepek tych wszystkich dyscyplin, który stworzył właśnie Koluchstyl, najbezpieczniejszą sztukę walki, sztukę integracyjną, którą integrujemy wszystkich zawodników ze wszystkich sportów walki, judo, jiu-jitsu, judo, jiu-jitsu brazylijskie, jiu-jitsu japońskie, zapasy, czy to klasyczne, czy to styl wolny, czy nawet zawodnicy sumo, czy nawet zawodnicy z tych stylów kopanych przyjeżdżają i oni właśnie zaczynają walczyć w parterze. I ktoś mówi, ale jak to? Przecież oni mówi, nic nie mają pojęcia o tym. Naprawdę bardzo dobrze się zaakceptowali. Jest kilka takich klubów, którzy właśnie tylko z tych kopanych yy, mają swoich zawodników, którzy są z reprezentacji yy, Polski. Można, naprawdę można. I to jest przede wszystkim integracja. Ci ludzie się poznają, ci ludzie ze sobą yy, rozmawiają, wymieniają swoje doświadczenia i nie ma tutaj, że ten styl jest lepszy, czy ten jest styl lepszy. Tak naprawdę to jest człowiek. Człowiek o tym jak gdyby decyduje i, i człowiek może się wyszkolić do pewnego jakiegoś takiego poziomu, gdzie może naprawdę przewyższać innych ludzi. Nie można nigdy walczyć i mówić, bo ja jestem taki i taki. To tak jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, jaka jest partia najlepsza. Ja zawsze odpowiadam krótko i tego się nie boję, bo mówię wielo, wielokrotnie na spotkaniach, kiedy są Mistrzostwa Świata, Europy, kiedy jest wielu ludzi z różnych partii. Ja właśnie mówię, słuchajcie, ja uważam, że nie ma żadnej dobrej partii. W każdej partii są ludzie i są swołocze. Tak to, tak to nazywam. Mówię to, mówię to, po prostu tego się nie obawiam powiedzieć.
No to, to zawsze tak jest.
No a jeśli kogoś obrażam, no trudno, no to już jest jego, jego sprawa, jeżeli czuje się tą swołoczą, ale uważam, że w każdej partii tak samo, tak samo i tutaj.
No.
Tutaj jest integracja. Przede wszystkim integracja, ci ludzie mogą poznać się, ci ludzie mogą wymienić swoje doświadczenia, tak jak już powiedziałem, ale przede wszystkim yy, yy, mogą wrócić z tego stylu i wracają do swoich pierwotnych yy, dyscyplin, trenują. Kiedy zbliża się ten okres, oni też trenują ten koluchstyl, przygotowują się do walki yy, w tym yy, kole. No ale tutaj to jest bardzo ważne. To jest jedyna dyscyplina w świecie, gdzie yy, zawodnik już po dwóch tygodniach treningu, przykładowo małe dziecko, które jest no, siedem sześć siedem lat ma, może już po dwóch tygodniach wystąpić w turnieju Koluchstyl na kolanach, przepychając się w tym kole, nie w kole dwa osiemdziesiąt, tylko dla dzieci jest koło dwa trzydzieści. I tam są tylko wypchnięcia, trzymania. Tu nie może sobie krzywdy zrobić. Rekord. Dam, zadam się pytanie, jak myślisz, jaki mógł być rekord, kiedy najmłodsze dzieci mogły walczyć ze sobą?
Cztery, pięć?
Dwa i osiem miesięcy były w pampersach, gdzie rodzice z boku stali maty, no to było coś niesamowitego, no to była zabawa, te dzieci się tam katulają. No, no to jest taka jedna, to jest, to jest dyscyplina, z której mogą tutaj werbować się później do takich dyscyplin jak na przykład judo, czy tam zapasy. Ci zawodnicy właśnie stąd te pierwsze obicia mogą zdobyć właśnie w Koluchstyl.
Mhm. Dobrze, a co to jest Medal Serce Ziemi?
No Medal Serce Ziemi. Medal Serce Ziemi jest to medal ustanowiony, tak naprawdę jestem inicjatorem tego medalu. Jest akceptowany przez, świato, przez trzydzieści sześć krajów, którzy są skupieni w Światowej Organizacji Koluchstyl. No bo tak się składa, że jestem właśnie prezydentem World Organization Koluchstyl, czyli tej światowej organizacji, czyli tak zwanym po, po polsku prezesem Światowej Organizacji Koluchstyl. I ten medal jest nadawany dla osób, którzy pracują na rzecz rozwoju człowieka i ziemi, którzy swoje życie poświęcili, żeby pomagać ludziom, dbać o ekologię ziemi, którzy no, pokojowo są do wszystkiego nastawieni. Takich ludzi dzisiaj powinniśmy promować właśnie szczególnie w tym czasie, kiedy no, ludzie walczą ze sobą. My widzimy, ci ludzie wszędzie walczą. Tak naprawdę walczy ktoś, bo jest z innego osiedla, walczy ktoś, bo ktoś wyznaje inną y, drużynę i do tego, ja już nie mówię o partiach, to, to, co, co tam się dzieje, to coś strasznego.
Inne przekonania ma.
Y, walczy naród z narodem. Tak naprawdę człowiek jest tylko człowiekiem. Tak samo ty czujesz tak, tak i ty, tak samo ty czujesz zimno, będąc gdzieś tam z drugiej strony Polski, tak samo odczuwasz głód, tak samo jak ja odczuwam.
I aż człowiekiem.
Tak samo kochasz swoje dzieci, tak samo jak ja kocham swoje dzieci. Tu nie ma naprawdę różnicy. Ja jeżdżąc po całym świecie spotkałem wielu, wielu ludzi i z wieloma ludźmi o różnych wyznaniach, różnych rasach. Naprawdę miałem dobry kontakt i czułem to człowieczeństwo, bo człowiek dzisiaj to tak naprawdę my możemy zrobić, te moje medale to są tak naprawdę niczym, one są dla mnie gdzieś tam, bo ja ich zdobywałem, ale niczym, żeby chełpić się, ja mogę powiedzieć, słuchajcie, zobaczcie, ile ja mam tutaj medali. Ale co z tego, jeżeli ja dla człowieka, który dzisiaj będzie potrzebował pomocy mojej, ja się obrócę od niego, odejdę. Jakie jest moje człowieczeństwo? Na co mnie te moje medale? Na co te moje wszystkie yy, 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 osiągnięcia?
Osiągnięcia.
One są mnie tak naprawdę do niczego niepotrzebne. Co ty możesz dać dzisiaj drugiemu człowiekowi? To jest twoja wartość człowieka. Ja zjeździłem cały świat. Między innymi chyba jestem w jednym chyba nielicznych, a może nadal jedynym człowiekiem, który zrobił badania Pod względem promieniowania biowisa w, w pierwszej siedzibie Dalajlamy, to jest w Drepongu w lasie w Tybecie. Od pierwszego do piątego Dalajlamy tam właśnie byli mnisi. W latach świetności Drepung liczył około dziesięć tysięcy mnichów. Dzisiaj jest tylko pokazowym, tak naprawdę z czterystu mnichów zostało. Zrobiłem też badania w drugiej siedzibie Dalajlamy od piątego do czternastego, to jest Potali. Także robiłem w Zakazanym Mieście badania.
A, a, a nikt, nikt tam też nie robi.
Tak, tak. Nie, nikt tam, nikt tam, nikt tam nie robił i to było kilkanaście lat temu, bodajże chyba dwanaście lat temu. I, no jeździłem po całym świecie. Japonia, Chiny. Yy, ja już nie mówię tutaj, czy tam Afryka, bo to, to już jest, to jest jak gdyby blisko, czy tam Europa, no bo to raczej wszystko, to ludzie sobie spokojnie latają. Ale był kiedy, czas, kiedy ludzie gdzieś tam nie latali, nie byli, no już byłem w tych gdzieś tam krajach, tak naprawdę nieliczni Polacy byli. Ja nie mówię, że nie, nie, bo teraz jest na pewno dużo podróżników, którzy mówią, słuchaj, ja mam na swojej jakiejś tam rozkładówce nie sześćdziesiąt, nie siedemdziesiąt krajów, ale mam na przykład sto dwadzieścia krajów. Jest to podróżnik, tylko zależy pod jakim względem ktoś tam jedzie i co chce obserwować i co chce zobaczyć. Ja jeżdżąc po świecie to przede wszystkim pod względem ezoterycznym, patrząc się na różnego rodzaju budowle, promieniowania, ale także jeździłem, zdobywałem doświadczenia w sztukach walki. Przede wszystkim po tych wszystkich gdzieś tam dochiach, po tych wszystkich miejscach, gdzie są właśnie słynni mistrzowie, gdzie są ci nauczyciele. I tak muszę krótko powiedzieć, my Polacy jesteśmy naprawdę bardzo silnym, mądrym narodem. Jedną jedyną rzecz, której nie ma. U nas nie ma jedności w momencie, kiedy wszystko jest dobrze. Jedność jest dopiero kiedy zaczyna się coś dziać. To wtedy my dopiero zaczynamy do tego.
Musimy mieć wspólnego wroga.
Tak, ale my tak naprawdę jesteśmy silni. I proszę mi wierzyć, nie miałem jakichś tam większych problemów, żeby dorównać tym, a nawet niejednokrotnie pokonać tych właśnie mistrzów. I to jest, ja zawsze mówię, uwierzmy w siebie. Uwierzmy w siebie. I wszystkim tłumaczę, że naprawdę nie musimy się niczego wstydzić. Skąd byśmy nie pochodzili? Czy my pochodzimy z Białegostoku, czy pochodzimy z Warszawy? Proszę mi wierzyć, tacy sami ludzie. Czasami może tym akcentem gdzieś tam się różnimy. Chociaż u mnie tego akcentu może nie, białostockiego nie, ciężko jest wyłapać, ponieważ ja żyję dwadzieścia pięć lat na Białostoczyźnie, a pochodzę no, z Koszalina, ale, ale to nie akcent czyni człowieka.
Mhm.
Serce jego i umysł.
Mhm. A propos jeszcze ezoteryki, jesteś twórcą takiego pierścienia. Co to takiego?
Jest to pierścień takiej mocy, nazwany W K, jest też na, ten, na temat tego książka. Nie masz tutaj właśnie tej książki, ja mamy tutaj kilka moich publikacji, a tak, tak, i jest napisana też właśnie książka Pierścień mocy W K i ćwiczenia Koluch Chi.
Nie? Dobrze, najpierw może o pierścieniu, tak?
Jest to pierścień, który jest zestawienie trzech symboli. To jest znak Atlantów, piramida, tak, i znak Om, Om, który jest używany w wielu, wielu mantrach.
Tak. O, on.
Jest to zestawienie tych trzech symboli. Ponadto w środku jest jak gdyby wyrzeźbione jest takie, takie można powiedzieć korytko, którą ta energia się odprowadza. To też bardzo istotne jest, żeby nałożyć zielenią ujemną. Ja tutaj mówię do ludzi, którzy się zajmują ezoteryką, musi być do nasady palca nałożony.
Teraz jest też tutaj wyżłobienie, które, za które możemy założyć nitkę. Jest to pierścień, który w, odpowiednio na palcu noszony, na odpowiednim którym palcu, przykładowo gdzieś tam Wenus, mamy gardłowy. W tym momencie, kiedy ja bardzo dużo rozmawiam, czy jestem gdzieś na wykładach, to ja zakładam dwa pierścienie, potrafię założyć tutaj na gardło i proszę mi wierzyć, ja nie mam tego zmęczenia. Jest na przykład palec Saturna, który dotyczy ten środkowy, on dotyczy jak gdyby naszego cało, całego jestestwa, tego, co my robimy, jacy my jesteśmy, jak jesteśmy odważni, jak wchodzimy w pewne sytuacje, jak postrzegamy ten świat. To jest ten właściwie palec. Czy palec, który mamy gdzieś tam związany z naszymi plecami, czy tam z jelitem mamy cienkim. My to odpowiednio zakładamy. I czasami jest taki śmiech i mówią do tego, bo to jest palec, to jest ten palec cienki. Ja mówię, tak, tak. I, i co tam coś z jelitem w tej chwili nałożyłeś? Ja mówię, nie, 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 tutaj chodzi o seksualność, bo między innymi to jest pobudzenie seksualności. Już ludzie, którzy gdzieś tam znają, a szczególnie moje koledzy, to mówią, a co ty już nałożyłeś? Gdzie ty tam się przygotowujesz? I śmieją się sobie, żartują. Także no, jest to też przede wszystkim pierścień, pierścień ochronny.
Mhm.
Jest bardzo dużo ludzi, którzy gdzieś tym bardzo mocno się tym interesują. Ja nigdy jego nie propaguję, jako żeby propagować go na zasadzie. Wielokrotnie proponowano mi, żeby wprowadzić go do sklepów ezoterycznych, żeby go sprzedawać. Ja mówię, nie, ten pierścień jest dla każdej jednej osoby indywidualnie dobrany. On jest robiony w odpowiedniej porze, w odpowiednim momencie, kiedy ten księżyc przybywa. Ja nie będę już tutaj zdradzał pewnych yy, tych tajemnic.
Mhm.
Jest ładowany zgodnie z datą, z miejscem urodzenia yy, dla danej osoby. To nie jest coś, co jest automatycznie wypuszczane i to można sobie sprzedawać i to można sprzedawać hurtem.
Mhm. Tu jeszcze podoba mi się taki temat. Ksią- napisałeś wiele książek, jedna z nich to jest Potrzeby psychiczne członków grup przestępczych.
Tak, ja robiłem właśnie testem Maurice'a Steina wśród grup przestępczych badania na temat dwudziestu sześciu potrzeb człowieka. Ta książka została między innymi, to jest, to jest moja jak gdyby praca, jedna z moich prac naukowych, bo to była specjalizacja międzynarodowa w psychologii. Na przykład w Moskwie, w Instytucie Psychologii są, w Rosyjskiej Akademii Nauk, dokładnie, w Rosyjskiej Akademii Nauk są wybierane przez pięć lat pięć najlepszych prac. I one są później opublikowane w formie jednej z takiej grubej książki. No i właśnie moja właśnie ta knigi, knigi.
Knigi.
<laughs> I właśnie moja praca została jak gdyby tutaj nagrodzona, uznana za jedną z takich najlepszych prac. No tak naprawdę w, przede wszystkim ciężko jest dostać się do grup przestępczych. Z racji tego, że gdzieś przez wiele lat trenując mogłem spotkać tych ludzi. Ludzie też mnie znają.
Znaczy dostać się do grup przestępczych jest łatwo, nie? Jeżeli się chce być członkiem.
Aha, czy, czy, aha, jak chcesz być członkiem, o ja wiem, no to, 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 tak, to tak różnie może być, to może być różnie.
<laughs> Tak myślę, nie wiem.
To też jest kwestia zaufania, czy ja tutaj jak gdyby prowadziłem te badania, na zasadzie to były anonimowe te badania.
Czasami jak mnie ktoś zapytał, mówi, gdzie tam, jak jeżdżono, bo to było kupę lat temu. Ja mówię, no nie pamiętam, no gdzieś mnie wożono, tutaj, tutaj, później zajechaliśmy, nie pamiętam, bo było ciemno. No ale rozmawiałem z tym ludźmi, no bo to jest przede wszystkim ta zasada. Ja mam prawo też nie, nie pamiętać na dzień dzisiejszy, bo jeżeli z kimś coś się ugadujemy, tak jak dziennikarze, oni też muszą mieć pewną swoją tajemnicę i oni muszą tą tajemnicę zachować, tak samo ja.
No.
A dzisiaj to już jest naprawdę tyle lat, że już tego nie wiem gdzie i jak tam. Jest to na pewno jedna z jedynych prac. Nawet yy, kiedyś na, na obronie była taka śmieszna sytuacja, kiedy skład międzynarodowy, yy, który siedzi właśnie przy obronie pracy, jeden z profesorów zapytał mnie yy, właśnie w jaki sposób ja to zro- zrobiłem, jak ja dotarłem do tych grup. Więc ja wstałem z krzesła i poszedłem i zamknąłem drzwi. A on pytałem się dlaczego. Ja mówię, bo ja wam opowiem, a potem będę musiał was zabić. Jak oni zaczęli się śmiać, że w życiu nie mieli takiego studenta, który w ten sposób do nich powiedział, to śmieli się z tego <laughs> bardzo. Ale później powiedziałem, że to jest jakaś tam znajomość przez lata, ludzie ktoś gdzieś mnie tam znają. To nie jest tak, że gdzieś oni, jeżeli wiedzą, że ja powiem, że słuchajcie, no jest tak, bo ja tego nie pamiętam, no to ja tak zrobię, bo ja tego nie pamiętam. Ja potrafię to wyprzeć z pamięci.
Mhm.
I to jest, bo, bo to na tym przede wszystkim polega. Tak samo jak robi dziennikarz pewne sytuacje. I on też ma swoją jakąś tam tajemnicę. Tak samo tutaj z pisarzem jest.
A jeszcze kwestia y, Twojej organizacji. Wiceprezesami Twojej organizacji są fajni ludzie. Kto to taki?
Tak, choćby nawet honorowym prezydentem Światowej Organizacji Koluchstyl jest Aleksander Miedźwiedź, trzykrotny złoty medalista olimpijski, siedmiokrotny mistrz świata, człowiek uznany za sportowca dwudziestego wieku. No to jest legenda, to jest w ogóle legenda. Prezydenci danych krajów, gdzie tam organizowali u siebie zawody, wysyłali po niego niejednokrotnie samolot. Wiem, że prezydent Putin, który zrobił dwa zegarki, to jeden w prezencie dał dla Aleksandra Miedźwiedzia. No to też coś tam o czymś, o czymś tam świadczy. Jest Gintas Vileda, prezydent sportów tradycjonalnych F I L A, no to oni skupiają ponad sto osiemdziesiąt, bodajże sto osiemdziesiąt dwa kraje. No on jest wiceprezydentem Światowej Organizacji Koluchstyl. Jest mm, profesor Fernandez, który jest doradcą wiele instytucji rządowych i pozarządowych w Indiach, który posiada dziesiąty dan w jiu-jitsu i w karate. Chodzi o doradca do spraw bezpieczeństwa i samoobrony. Jest prezydentem World Martial Arts Organization, Światowej Organizacji Sztuk Walki, a tutaj jest właśnie u nas wiceprezydentem. Czy tam Joshi Fer z Brazylii, który też również jest doradcą wielu takich instytucji do spraw bezpieczeństwa. Czy choćby nawet Hossein Merkel z R P A. To jest dużo, dużo, dużo ludzi. Jest u nas tutaj z naszego regionu znają, która jest sekretarzem, jest Karina Kurzewska, która od wielu, wielu lat z nami działa. Jest też ze strony polskiej Jarek Kazberuk, który jest kierowcą rajdowym, który zaliczył, no nie wiem, z dziesięć tych rajdów Paryż-Dakar. Wiem, że w Camel Tropy startował, to też judoka, razem kiedyś na macie spotykaliśmy, przyjaźnimy się. Jest wielu naprawdę ludzi, którzy gdzieś z nami działają, choćby nawet kapituła Serce Ziemi, która właśnie nadawanie tego medalu, To jest kapituła międzynarodowa, która składa się z osób od, od piętnastu do dwudziestu pięciu osób z całego świata. Co prawda jestem inicjatorem tego medalu, ale tak naprawdę ja nie mogę powiedzieć, że ty dostaniesz ten medal, bo ty mi się podobasz i ten medal dostaniesz. Nie, tutaj jest kapituła. Na czele tej kapituły stoi wice, była wicemarszałek Sejmu Genowefa Wiśniowska. To jest, no, organizacja jest potężna. Ja zawsze tak mówię, że y, dzisiaj Koluchstyl jest najmłodszym dzieckiem w sztukach walki. Jest bardzo, bardzo cenionym. To jest takie dziecko, które jest gdzieś tam pieszczone, każdy chce wziąć na kolana. No ale finansowo, no, no to nie jest tak. To, to, jest, to, to jesteśmy tak naprawdę no, ubodzy. Ale jeżeli chodzi o pewne gdzieś tam wejścia, decydowanie o pewnych rzeczach, no to jesteśmy dość, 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 dość mocno stoimy. O tak mogę powiedzieć.
Super. No to dziękuję za piękną prezentację swojego stylu i swoich projektów, podróży. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.